Witam serdecznie, z tej strony Wiktor Szatkowski, wasz ulubiony prezenter Zatargowych Wieści, naszego ulubionego programu zatargowego. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z, proszę przedstaw się publice.
Justyną Kaźmierczak z projektu Kontrapunkt z Białegostoku.
Świetnie, miło mi cię poznać. Jest to twój pierwszy raz na zatargach?
Tak, jest to mój pierwszy i ogólnie mojej grupy też pierwszy raz na zatargach, ale bardzo nam się podoba, więc cieszymy się, że tu jesteśmy.
Super, bo wy graliście spektakl pod naprawdę ciekawym tytułem Metaforząc o rzece.
Tak, zgadza się, to, to nasz spektakl. E, no, rzeka u nas była taką metaforą całego życia, więc e, to dlatego znalazła się też w tytule.
Tak, właśnie, bo ta rzeka odnosi się właściwie do takiego dorastania korporacji, mam wrażenie, bo tam przedstawiliście właściwie życie w korporacji.
Tak, no nasza rzeka odnosi się ogólnie do płynięcia w przyszłość, do e, tego czasu też, w którym się my teraz znajdujemy po prostu, e, czyli do dorastania i do różnych zmian, jakie czekają nas w przyszłości. E, no i te płynięcie po prostu nam się bardzo z tym skojarzyło i stąd też e, ogólnie motyw tej rzeki.
Dobrze. I powiedz proszę, jak właściwie wpadliście na taki temat spektaklu? Jak, jak to się narodziło? Czy to po prostu za pierwszym razem byliście jak, tak, to mnie denerwuje, musimy to poruszyć konkretnie, bo po prostu nie, czy może to jakoś dorastało w was?
E, Pomysł w sumie na spektakl wziął się stąd, że na początku roku, czyli no gdzieś około września, października, rozmawialiśmy z naszą panią reżyser, panią Małgosią, o czym byśmy chcieli zrobić w tym roku spektakl, bo to zawsze jakby od jakichś tam naszych e, takich próśb czy coś staramy się wyjść. No i wyszło na to, że trochę nie wiemy, co będzie z nami w przyszłości. Zaczęliśmy rozmawiać o tej przyszłości więcej i okazało się, że każdy z nas, w sumie każda z nas, bo na początku rozmawiałyśmy tylko w gronie dziewczyn, e, boi się tej przyszłości. Stoimy też teraz w takim miejscu, gdzie niedługo kończymy liceum w większości, e, no i trzeba wybierać jakieś studia, czy też nie studia, coś po prostu dorosłego. E, no i każda z nas okazało się, że tego się trochę boi i nie jest pewna tak naprawdę niczego w bardzo szybko zmieniającym się świecie. Doszłyśmy do wniosku, że tak naprawdę wiele ogólnie zawodów niedługo się może kompletnie już nie przydawać, ponieważ będziemy zastąpieni przez jakieś zautomatyzowane, mechaniczne sprzęty. No i też zauważyłyśmy taki problem ogólnie pędu za pieniądzem po prostu, jaki jest aktualnie w świecie. No, że nawet jeżeli człowiek zaczyna swoją pracę z pasji i chce coś robić y, na przykład z ofertą pomocy dla innych, no to koniec końców y, okazuje się, że nawet ci ludzie, którym on chciał pomóc, czasami nie mogą z tego skorzystać, bo okazuje się, że to jest za drogie, czy po prostu ten pieniądz zaczyna na tyle rządzić światem, że już zapominamy o tych naszych pasjach i tych pierwszych naszych pobudkach, a skupiamy się jedynie na tym aspekcie materialnym. No i z tej rozmowy o przyszłości tak naprawdę wyszło to, że właśnie z, z tych naszych obaw y, i też z naszych takich zdań, które na początku sobie y, każda z nas jakoś napisała, od tego wyszliśmy w naszym spektaklu, te nasze zdania zostały y, też ujęte w spektaklu na samym początku. Y, No i pani Gosia, tak naprawdę nasza reżyserka, znalazła taki tekst y, współczesnego y, pisarza, taki dramat, y, który podpasował nam pod ten temat, który też mówi o przyszłości i właśnie jednocześnie o tej korporacji, y, no bo też naszym takim wnioskiem było to, że tak naprawdę teraz korporacje rządzą światem i y, no wszystko się skupia gdzieś wokół nich.
Mm.
Y, No i tak podpasowało nam wszystko i połączyliśmy te nasze zdania, nasze wypowiedzi razem z tym spektaklem, y, napisanym już dramatem i w ten oto sposób powstało Metaforząc o rzece.
Tak, czyli w ten sposób powstała to właściwie taka, może inaczej, to jest ta geneza tej autentyczności waszego spektaklu, ponieważ przelewacie tam swoje właściwie lęki nad światem, nad tym, co się nieubłaganie do was zbliża. E, właśnie, odnośnie bliskości, bo temat, no wszyscy jesteście w podobnym wieku, tak?
Tak.
Tak mniej więcej ile macie lat?
Około siedemnastu w większości.
Dobrze, czyli właściwie wchodzicie w tą dorosłość i te lęki są wam bliskie. Czy to wpłynęło właściwie na wasze relacje, na sposób tworzenia? Jak wyglądał cały proces? Jak tworzyliście ten spektakl?
To ogólnie nasze relacje już też były od początku dobre, ponieważ my jesteśmy grupą razem już wiele lat. Niektórzy to się znają, nie wiem, od pierwszej klasy szkoły podstawowej, a teraz kończymy licea, więc naprawdę to już jest spory czas.
O, to naprawdę długo.
No i ten proces tak wyglądał różnie tak naprawdę. Na początku ogólnie w spektaklu miały grać same dziewczyny, same takie e, pięć postaci, e, a później jednak tak wraz z tym procesem twórczym okazało się, że jednak e, chcemy trochę uwspółcześnić formę i później też e, zaprosiłyśmy chłopaków, których też dobrze znałyśmy, e, bo pracowałyśmy z nimi w poprzednich latach do naszego spektaklu i pełnili tam funkcję takich trochę bardziej statystów, można powiedzieć. No ale to tak rozwijał się ten spektakl w czasie, po prostu im dłużej nad nim pracowałyśmy, tym dłużej coś się w nim zmieniało i tym dłużej też na przykład zauważałyśmy jakieś nowe sensy, odkrywałyśmy w tym tekście już napisanym. Też później się okazywało, że na przykład zrobiłyśmy jakiś tekst, ale w sumie wychodziło, że w nadmiar tekstu powstawał i coś na przykład y, wyrzucaliśmy, coś zmienialiśmy niektóre słowa, żeby wszystko było jak najbardziej zrozumiałe i y, tak zmieniał się, po prostu ewoluował razem z naszym czasem pracy nad nim.
Tak, to, to teraz zapytam takie bardzo bardziej personalne pytanie odnośnie tej ewolucji. Czy ty od początku no, wpadnięcia na pomysł na ten spektakl, od rzucenia, tak, to jest ta tematyka, którą my poruszymy, którą my zaczniemy rozwijać, co my chcemy przekazać, czy twoje może postrzeganie danego problemu się zmieniło od tego momentu, może umocniło w jakichś kwestiach?
Na pewno umocniło mnie w tym, że no nie tylko ja mam ten problem, że nie tylko ja się obawiam tej przyszłości. No i że to nie jest tak, że wszyscy już mają zaplanowane całe swoje życie i wszyscy mają już jakiś pomysł, tylko że wszyscy tak naprawdę jesteśmy w jakimś lęku i no jakiś podjęcia tych dorosłych decyzji pierwszych się trochę obawiamy. No więc tak to mnie umocniło, a w procesie takim już twórczym stricte, czy coś się zmieniło podczas postrzegania? Bardziej podczas postrzegania może samego spektaklu i mojej roli niż ogólnie tego problemu. No ale tak też dobrze było jakby się wyżyć artystycznie w tym kontekście teatralnym i w kontekście tego problemu, który zauważyliśmy na początku.
Dobrze, <laughs> rozumiem. E, powiedz proszę, jakie ogólnie uczucia ci towarzyszą w związku z tym spektaklem, z tym, co dzisiaj przedstawiłaś? Czy czujesz się usatysfakcjonowana? Może masz jakieś wątpliwości, cokolwiek. I jak się czujesz z tym obecnie?
E, ogólnie to jestem bardzo zadowolona z tego, jak nam poszło. E, też cała nasza grupa jest szczęśliwa i jesteśmy usatysfakcjonowani. E, uważamy, że zrobiliśmy to e, no, najlepiej, jak e, potrafimy. Daliśmy z siebie dwieście procent co najmniej. E, nie było żadnej pomyłki, <laughs> nie było żadnego jakiegoś problemu też technicznego czy czegoś takiego. Także jesteśmy z siebie zadowoleni i usatysfakcjonowani.
I to chyba najważniejsze. I no to w sumie <laughs> odpowiedziałaś na pytanie, które chciałem zapytać nieco wcześniej, czyli jak się czujecie po zagraniu tutaj, na zatargach? Jak atmosfera, energia, emocje, ale domyślam się, że no, pozytywne.
<laughs> Tak, emocje myślę, że bardzo pozytywne, naprawdę nam się bardzo podoba. Tutaj jest y, mega w ogóle taka przyjazna i miła atmosfera. Wolontariusze, którzy tutaj wszędzie są tak naprawdę dookoła, zawsze służą pomocą, uśmiechem i jakimś takim dobrym słowem, to też jest bardzo na plus. Y, Też sam na przykład pomysł tych zapowiedzi Kolumbiny i y, chłopaka Kolumbiny, Alekina właśnie, to też jest mega jakby zabawne zawsze i my też bardzo czekaliśmy, jaka zapowiedź będzie przed akurat naszym spektaklem.
Arlekina?
Y, Jest bardzo przyjaźnie i no mega nam się podoba, energia jest super. Też jesteśmy zadowoleni, bo na przykład wczoraj jechaliśmy dziewięć i pół godziny do was.
O, to bardzo długo, naprawdę.
<laughs> Tak, więc pociąg po prostu wyciągnął z nas całą energię. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj na tą galę rozpoczęcia, tacy wszyscy zmęczeni, po prostu cały dzień w pociągu, ale y, wyspaliśmy się i dzisiaj napełniliście nas bardzo taką pozytywną energią, więc y, jesteśmy zadowoleni.
Super, ale mam nadzieję, że doktor Misio wczoraj też podbustował tą energię, jak tylko się dało.
No tak, tak, y, to prawda. Tam y, perkusja, gitary y, i ogólnie no też wokalista. Y, fajnie. Także w ogóle mega super, że coś takiego było zorganizowane y, jako na festiwalu teatralnym, że nie tylko sztuka teatralna, ale też tutaj muzyczna. Y, także coś nowego i fajnie.
Super. E, powiedz mi proszę jeszcze, jakby, bo na pewno są teraz ludzie, którzy nas tutaj oglądają. Masz może jakieś słowa do widzów w tym momencie, do ludzi, którzy może oglądali twoją sztukę, może nie, a może obejrzeli i pomyśleli, jejku, jak to jest stanąć na tej scenie? Jakieś może wskazówki byś dała, coś do otuchy. Co byś powiedziała?
Y, wydaje mi się, że na pewno bym powiedziała, żeby jeżeli chcą już stanąć na tej scenie, to po prostu się jej aż tak nie bać, że scena naprawdę nie jest taka straszna, jak się czasami by mogło wydawać. Jak już się na niej stoi, to też jest taka zupełnie inna atmosfera, zupełnie inna energia, którą wręcz trudno opisać tak y, po prostu z miejsca aktualnego. Y, też energia, jaką daje nam publiczność, jest naprawdę y, niewyobrażalnie pomocna, a tutaj właśnie, tak jak mówiłam, jest y, bardzo przyjazna atmosfera y, i widać, że y, ci, ta publiczność, ci oglądający są y, chętni naprawdę zobaczenia tego teatru i y, jest to naprawdę piękne, że możemy występować przed y, publicznością y, tak bardzo zajawioną tym samym tematem, którym my jesteśmy. A tak stricte co do spektaklu, no to bym myślę, że odezwała się właśnie do ludzi, w który, którzy też zaraz stoją przed dorosłością i którzy być może też mają te same problemy, że nie są z tym sami i że y, wiele osób po prostu w naszym wieku teraz ma te obawy i że jest to całkowicie normalne.
Super, <laughs> powtórzę się tutaj, ale rozumiem, że czujesz, jak ty i twoja grupa, jaki macie właściwie wpływ na postrzeganie pewnych kwestii u właściwie swoich rówieśników, bo poruszając taki problem, taką problematykę w spektaklu, właściwie otwarcie mówicie o tym, że no hej, ty nie jesteś sam, też, też muszę podjąć takie decyzje, też to jest przede mną, też się boję. I rozumiem, że właśnie cała wasza grupa czuje satysfakcję z tego, że mówicie o tym otwarcie, że może jest ktoś, kto to zobaczy i pomyśli, jejku, no nie jestem sam, ja cię.
No tak, na pewno właśnie jak na samym początku roku właśnie jak zaczynaliśmy pracę nad spektaklem i doszliśmy do wniosku, że to jest nasz wspólny problem, to no byliśmy tacy zadowoleni, że robimy spektakl na podstawie jakiegoś naprawdę naszego realnego problemu i co prawda później już doszła do tego ta korporacja, wiadomo, no żadne z nas jeszcze nie pracowało w korporacji, ale no to jest taka nasza wizja, jak nam się wydaje, że to wygląda, że to jest taka po prostu rozbudowana maszyna, gdzie ludzie tak naprawdę są traktowani okrutnie w większości i tak, jak takie po prostu zaprogramowane roboty, które mają się słuchać tylko tego swojego szefa i nic więcej poza tym nie robić.
Tak, takie trybiki.
No i mamy nadzieję, że jakoś może to wpłynie na kogoś postrzeganie, a na pewno no, na nasze.
No, na pewno wielu osób z nas wpłynęło. Czy mogę wiedzieć, co powiedział jury? Jeśli możecie oczywiście powiedzieć, bo jesteśmy jeszcze przed werdyktem zatargowym.
No, nie wiem, czy mogę mówić, ale mogę <laughs> powiedzieć. Chyba jury mnie tutaj nie wyrzuci.
No, mamy nadzieję, że nie, no postaramy się.
E...
Utrzymamy cię tu, przywiążemy do filara w razie W.
Super. E, Jury ogólnie powiedziało, że bardzo mi się podobała właśnie ta pierwsza scena, gdzie e, mówiliśmy, e, gdzie tekst był napisany przez nas, połączony z tym spektaklem napisanym przez współczesnego dramaturga, czyli po prostu gdzie było bardzo dużo naszych myśli połączonych po prostu z tym spektaklem. Jury bardzo doceniło tę scenę i powiedziało, że bardzo była taka autentyczna, bardzo było widać w niej nasze właśnie lęki, nasze obawy. No i to nas, myślę, tak umocniło na pewno, że te nasze rzeczy takie prywatne były dostrzeżone. I jury mi powiedziało, że nawet ma niedosyt tych naszych właśnie takich myśli. Także myślę, że ogólnie pozytywnie. Też jury było bardzo miłe, nie, nie zostaliśmy tutaj jacyś zlinczowani czy coś w tym stylu, więc bardzo pozytywnie.
Super. I ostatnie pytanie, tu też w kierunku oczywiście może rozpromowania. Powiedz, jak ci się podobają zatargi? I czy, wiadomo, oglądają nas na pewno ludzie. Zobaczą ten filmik. I czy jakbyś miała im go polecić, im go, w sensie jego, ten festiwal, jeśli miałabyś ten festiwal im polecić, czy byś to zrobiła?
Tak, zdecydowanie. Naprawdę jest tutaj po prostu niewyobrażalnie pozytywna energia i jak się tutaj wchodzi do tego centrum całego, to po prostu od razu taki uśmiech na twarzy się pojawia i naprawdę dużo jest tutaj widać włożone pracy i po prostu zaangażowania i wolontariuszy, i organizatorów, dyrektorów całego tego centrum.
Także zdecydowanie polecam i myślę, że nawet jakbym nie była tutaj z grupą teatralną, tylko no powiedzmy bo mieszkałabym w Bolesławcu, to myślę, że to jest naprawdę fajne takie wydarzenie też kulturalne dla mieszkańców waszego miasta, którzy może chcieliby obejrzeć, jak młodzież sobie radzi teraz w teatrze.
Super. Dziękuję ci bardzo za ten wywiad. Liczę, że jeszcze się spotkamy tutaj na ziemiach bolesławieckich w celu festiwalu.
Ja również dziękuję.
Bardzo dziękuję za dzisiaj i do jutra.
Do jutra. <laughs> Dziękuję bardzo.
A my widzimy się już zaraz w kolejnym wywiadzie, ponieważ jeszcze przed nami sporo spektakli. Do zobaczenia!